To jest może taka kwestia jakby międzykulturowość, różnice kulturowe, o których trochę nie myślimy, no bo w pierwszym takim odruchu, niestety będzie mi tak pipkać trochę, bardzo przepraszam, ale trochę nie mogę tego wyłączyć. W takim pierwszym odruchu zajmujemy się no właśnie pomocą, wymyślaniem aktywności, zaproszeniem, no po prostu reakcją na, to jest jakby tak naturalne, że, że reagujemy na trudną sytuację. Natomiast to jest tak, że mimo to, że jakby Polska graniczy z Ukrainą, mamy część wspólnej przeszłości pozytywnej i można by tak powiedzieć i negatywnej, to jednak to są dwie różne kultury, które się od siebie różnią. I, i o ile może na samym początku gdzieś tam tych różnic tak bardzo nie będzie widać, to one w pewnym momencie zaczniemy je zauważać. Taki jest naturalny proces, że, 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 zaczynamy je, że zaczynamy je zauważać i one też zaczynają przeszkadzać. Aby tak bardzo nie przeszkadzały, albo może żebyśmy mogły być świadome, świadomi tego, że w ogóle one istnieją, no to warto po prostu jednak się trochę temu, temu przyjrzeć. Dlatego, że różnice kulturowe, które nas zaskakują i na które gdzieś tam nie jesteśmy przygotowani, frustrują, bardzo frustrują. No ale żeby rozmawiać o różnicach kulturowych, to dwa zdania o tym w ogóle, czym jest kultura i jakbyś, Elu, mogła przerzucić. Ja zwykle w tym momencie, i na razie tak zostańmy, ja zwykle w tym momencie zapraszam osoby do takiej tutaj interakcji, też właśnie takiego zastanowienia się, co widzicie na zdjęciu, tu wam już ułatwię, na zdjęciu widzicie, znaczy na zdjęciu, na tej grafice widzicie górę lodową. I specyfiką góry lodowej jest to, że jej część jest widoczna, dużo mniejsza część, tam się mówi, że jedna siódma, jedna ósma, a, a reszta tejże góry jest, jest pod wodą i jej nie widzimy. I to jest bardzo prosta metafora kultury. Pewnie z kulturoznawcami, antropologami i tak dalej mogłabym podyskutować, że jest dużo lepszych jakby metafor tego, czym jest kultura, natomiast na nasze potrzeby tutaj i takiego wyjaśnienia, no właśnie jak to jest czasem z tymi różnicami kulturowymi, to ona doskonale tutaj wystarczy. Dlatego, że w takim ujęciu międzykulturowym gdzieś tam często, psychologii międzykulturowej często kulturę porównujemy właśnie do góry lodowej. I w kulturze mamy ten, ten taki wierzchołek widocznych różnych aspektów, no i ten ogrom, który mamy pod wodą, czego nie widzimy. Jakbyś, Elu, mogła tak O właśnie, i to, co mamy, to, co mamy, to, co widzimy, to w jaki sposób się ludzie zachowują. I to jest też to, co Ania mówiła teraz przed chwilą, tak? Jak się zachowywały dzieci, jak się zachowywały osoby, które oprócz tego, że no właśnie, że gdzieś tam są socjalizowane, były socjalizowane w kulturze ukraińskiej, jakby przejawiają jakieś typowe zachowania dla tej kultury, no jeszcze na to oczywiście nakłada się sytuacja stresu, e, wojny, traumy, z którą, z którą sobie radzą. Ale zasadniczo to, co my widzimy, jeśli chodzi o kulturę, jak spotykamy osobę, z, która gdzieś urodziła, wychowała się gdzie indziej, no to jest to, w jaki sposób ona się zachowuje, jak wygląda i w momencie, kiedy podróżujemy gdzieś, to widzimy, w jaki sposób, nie wiem, wygląda miasto, w jaki sposób wygląda wieś, jak ludzie są ubrani, jakim mówią językiem, co jedzą, co można kupić na ulicy, nie wiem, jak wygląda restauracja, jak wygląda szkoła i tak dalej, i tak dalej. Ale te zachowania są, te zachowania są, one mają podstawy i to jest to, co mamy pod wodą, czyli normy i pewnie zaraz nam tu wleci, i wartości. I te normy, normy, normy i wartości kształtują nam te zachowania. I teraz tak, o ile nasze zachowania mogą się między różnymi, nawet pewnie regionami Polski na przykład trochę różnić od siebie, ale na pewno między dwoma krajami jak najbardziej mogą się różnić. W inny sposób się zachowujemy, nie wiem, wchodząc do kogoś do domu, nie wiem, inno obchodzimy trochę święta, nie wiem, w inny sposób się zwracamy do siebie, in, w inny sposób możemy reagować na, na różne, na różne sytuacje. No mamy trochę, nie wiem, inaczej, nie wiem, mówimy do nauczycieli na przykład, tak, inna, nie wiem, gdzieś jest jakaś inna, inna hierarchia w społeczeństwie i te zachowania są jakby ich, ich źródłem gdzieś są normy, czyli to, co jest, to, co jest uznane za normę w danym społeczeństwie, no i wartości, czyli coś, co jest dla nas ważne i co też gdzieś tam jest nam, jest nam przekazywane, nie? W, w rodzinie, ale też w kulturze, jakby wartości też są przekazywane w kulturze. No i to jest coś, na co zwracam uwagę, że przy jakby wszelkich tutaj jakby współpracy, kontaktach, zapraszaniu dzieciaków do drużyn, instruktorów do pracy, no spotkamy się z tym, zachowa- in, możemy się spotkać z tymi innymi zachowaniami. No i teraz te inne zachowania mogą nas irytować, no bo halo, jak to ta osoba się tak zachowuje? I dlaczego nie robi tego, nie wiem, dlaczego coś nie jest oczywiste na przykład, bo dla mnie jest oczywiste. W relacjach międzykulturowych nie ma oczywistości, absolutnie nie ma żadnych oczywistości. I teraz, żeby zrozumieć trochę, dlaczego tak się dzieje, dlaczego się tak zachowuje, no to warto, tutaj pojawiła nam się taka łódka, która ma symbolizować Titanica i zaraz pojawi się osoba w tej łódce, o jest, znaczy osoba już wyskoczyła z tej łódki i to, do czego, do czego ja zachęcam, to żeby gdzieś wyskoczyć z, z tej łódki do tej zimnej wody i zanurkować i jak jeszcze raz, Ela, klikniesz, to on tam poleci. O właśnie, i on tutaj zanurkował, ten nurek, i przygląda się tym normom i wartościom. Szczególnie za jakiś czas, słuchajcie, w, momen- w momencie, kiedy już ta sytuacja taka nagła trochę okrzepnie, naprawdę ten milion osób zostanie w Polsce, będziemy mieć dzieciaki w szkołach, będziemy mieć dzieciaki w drużynach, w związku z tym będziemy po prostu tak jakby funkcjonować z, z nowymi osobami gdzieś koło nas w naszym społeczeństwie. Gorąco zachęcam do tego, żeby gdzieś tam szukać jakby przyczyn różnych zachowań i też szukać, dlaczego na przykład my w Polsce w jakiś konkretny sposób się zachowujemy w konkretnych sytuacjach, dlatego że też to jest bardzo często gdzieś tam kształtowane kulturowo, więc jak najbardziej warto ubrać się w ten skafander nurka i, i pływać gdzieś, zadawać pytania dlaczego. I też po, po prostu szukać, szukać, szukać tych informacji. Słuchajcie, w, no i teraz tak, to już jakby trochę wiemy, wiemy, że ludzie się inaczej zachowują, no i gdzieś są takie obszary, w których te różnice widać najbardziej. Tych obszarów jest dużo, ja wybrałam w skrócie, taki skró- skrót skrótów zrobiłam, cztery, gdzie tak sobie pomyślałam, trochę czytając też o kulturze ukraińskiej, ja nie jestem ukrainistką i jakby tej wiedzy takiej dotyczącej specyficznie kultury ukraińskiej jeszcze nie mam, znaczy no, na razie się uczę i dowiaduję i czytam, ale, no ale na podstawie różnych badań to, co, to, co gdzieś, to, co gdzieś znalazłam, jakie to, by mo- jakie to mogą być cztery obszary, w których gdzieś nam te różnice będą się, będą się pojawiały. No i pierwszy to będzie taki obszar indywidualizmu, kolektywizmu, to się też o tym mówi, że to jest wymiar kulturowy, nieważny, cała ta teoria psychologiczna w ogóle nie jest ważna. Ważne jest to, czy osoby, dla, czy dla osób ważniejsza jest grupa, jakby wobec której funkcjonują, czy jednostka, tak? Czyli czy ja dbam tylko i wyłącznie o siebie i podejmuję decyzję tylko i wyłącznie za siebie, bardzo to jakby skracam i upraszczam, czy ja jestem zależna, współzależna od jakiejś grupy, z którą, z którą funkcjonuję. No i tutaj jakby badania pokazują, że kultura ukraińska jest kulturą dużo bardziej kolektywną, czyli tą, gdzie jest, gdzie jakby tak jakby funkcjonowanie w, w grupie, czy to będzie grupa rodziny, czy to będzie grupa, nie wiem, jakiejś miejscowości, z której osoby są, czy jakaś, nie wiem, grupa zawodowa i tak dalej, ale że generalnie grupa jest ważna. W Polsce jakby my, tro, oczywiście to jest trochę płynne, też się zmienia, kultura w ogóle jest takim tworem płynnym i, i zmiennym. Jesteśmy bliżej jednak tych indywidualistycznych, szczególnie w tej chwili, jakby krańców i tych bardziej indywidualistycznych kultur. No, pracuję na siebie, tak? I to jest bycie kowalem własnego losu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki pierwszy obszar. Drugi to jest taki obszar relacji i zadań. Co jest jakby, co robię najpierw? Czy jakby kluczowe jest dla mnie tylko i wyłącznie wykonanie zadania? I tutaj jesteśmy w takim obszarze na przykład, no nie wiem, czy gdzieś szukania pracy, czy, no, czy właśnie jakiegoś, nie wiem, załatwiania formalności dotyczących, nie wiem, obecności na przykład, nie wiem, dzieci w drużynie, czy najpierw relacje. Czyli, że najpierw rozmawiam z ludźmi, pytam się, a co słychać, a tam, nie wiem, jak rodzina, jak babcia, jak ciocia, mm. I dopiero potem przechodzę do, do załatwienia zadania. No i tutaj jakby z, z tego, co na razie do, doczytałam, jakby tu my, Polska też jest jednak kulturą relacyjną, raczej, raczej w, no właśnie, no jakby ten taki, uprawiamy ten taki small talk, zanim się coś załatwi, szczególnie ja to ze studiów jeszcze pamiętam, że w dziekanacie zawsze trzeba było porozmawiać z panią tam, co słychać i tak dalej, zanim się załatwiło coś, chociaż to się też zmienia i idziemy ku tej zadaniowości, ale tutaj też możemy jakby tu jak najbardziej możemy się spotkać z taką, z, no, z takim innym zachowaniem, tak, czyli że Czyli że gdzieś tam osoby nam się też pytało o naszą rodzinę, a co robimy, a, a czym się zajmujemy, a właśnie, no nie wiem, jak wygląda ta nasza rodzina i tak dalej, no bo po pierwsze jakby to funkcjonowanie jakby w odniesieniu do rodziny, ale po drugie też nawiązanie relacji jest, nawiązanie relacji jest ważne, a my udzielając pomocy bardzo często chcemy po prostu udzielić pomocy i jakby następna osoba, no bo tych osób jest też bardzo dużo, czyli zadanie, nie? Trzeci obszar dotyczy komunikacji i tego, jak dużo z komunikacji i z jakby komunikatu pojawia się wprost, czyli jakby w tym, co mówię, słowami bezpośrednio, a tym, co pojawia się gdzieś między słowami, czyli w tak zwanym kontekście. No, są kultury dużo bardziej wysokokontekstowe niż kultura polska, chociaż tu jakby w Polsce też dużo w tym kontekście się dzieje, te różne wzdychania, różne tam przewracanie oczami, to takie rzeczy się, takie rzeczy się wydarzają.
Kultura ukraińska, tutaj jeśli chodzi o ten kontekst, może być jeszcze, tam jeszcze więcej może się dziać, jakby rzeczy, które nie są wypowiedziane, których niejako trzeba się domyślić. No i teraz dochodzi nam bariera językowa i wtedy już nie dość, że nie rozumiemy na takim poziomie językowym, no to jeszcze są jakieś kwestie, które właśnie w mimice, w gestach, gdzieś w niedopowiedzianych rzeczach, właśnie w tych różnych nieoczywistych oczywistościach bądź oczywistych nieoczywistościach yy, mogą nam gdzieś tę komunikację zakłócić. Yy, więc to jest to, co, no właśnie, to, co bezpośrednio, a to, co gdzieś między słowami. I ostatni, oczywiście nie pamiętam, co tu, czas. No i to jest taki, słuchajcie, obszar y, różnic kulturowych, z którym pewnie często się, gdzieś tam mając kontakty za granicą, często się y, spotykamy, spotykacie. No, czyli co to znaczy w ogóle czas, co to znaczy planowanie, co to znaczy punktualnie. Y, pewnie jest nas tutaj sto siedemdziesiąt trzy osoby, więc pewnie jakbym zrobiła teraz takie ćwiczenie, w którym bym Was poprosiła, co to znaczy przyjść punktualnie na spotkanie. Jak chcecie, możemy sobie takie zrobić. Na czacie napiszcie, co to znaczy przyjść punktualnie na spotkanie. Załóżmy, spotkanie jest o siedemnastej, o której przychodzisz. Jak ktoś za, za, zaprasza, można na czacie napisać. Spotkanie jest o siedemnastej, o której przychodzisz. Czy coś nam się tu pojawia? Za trzy. No. szesnasta pięćdziesiąt dziewięć. Aha. Plus minus pięć minut. Za pięć. O siedemnastej. No najlepiej o siedemnastej. szesnasta czterdzieści. Mhm. E, dobra. szesnasta pięćdziesiąt pięć. I siedemnasta być gotowym do spotkania. Czekajcie, bo zgubiłam was. E, wizję, o dobra. E, no widzi, co najmniej piętnaście minut przed. Widzicie, zobaczcie, że na, my jakby, zobaczcie, jak tutaj różne, e, e, znowu około piętnaście minut wcześniej. No właśnie, jak tutaj bardzo różne pojawiają się odpowiedzi, bo mamy od piętnastu, od dwudziestu minut wcześniej, czyli od za dwadzieścia do plus minus pięć, czyli nawet siedemnasta pięć, czyli mamy dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia pięć minut różnicy, jakby w tym, co dla nas tutaj tych osób, które się wypowiedziały, jakby znaczy przyjść punktualnie na siedemnastą na spotkanie. No i teraz dodajmy sobie do tego jeszcze ten, ten aspekt kulturowy, czyli co to znaczy być punktualnie w innej kulturze, bo punktualnie to, no o, jeszcze to zależy, no to to, no właśnie, bo to zależy, czy ja idę na spotkanie w sprawie pracy, czy ja idę na imprezę, no bo jak idę na imprezę, to raczej przychodzę trochę później, bo jak przyjdę punktualnie, to przecież jakby gospodarz może jeszcze być pod prysznicem, nie?
A tu mamy jeszcze, chciałabym być piętnaście minut przed, a byłabym piętnaście minut po siedemnastej. No więc zobaczcie, jak to, jak my się różnimy między sobą, bo <laughs> po prostu w ogóle, nawet jeżeli jesteśmy wychowani w jednej kulturze, to i tak się różnimy między sobą. Po prostu jesteśmy różnymi osobami, ale jak nam do tego dochodzi jeszcze ten aspekt kulturowy, to tutaj to może być jeszcze, jeszcze inne, bo dla mojego, dla mojego kuzyna, który urodził się, wychował w Niemczech, być punktualnie na spotkaniu to jest być za piętnaście, a dla moich studentów, z którymi teraz w tym tygodniu pracowałam, Erasmusami, przyjść punktualnie na zajęcia, które się zaczynały o, o szesnastej, to było przyjść o szesnastej dwadzieścia albo nawet trzydzieści, a oni byli z Hiszpanii, nie? Więc jakby, no, mamy bardzo różne tutaj podejście do czasu i, i tutaj też może być tak samo, jakby co to znaczy punktualnie, co to znaczy planować, co to znaczy używać kalendarza, co to znaczy stawić się w ogóle na umówione spotkanie. Pamiętajcie, że tutaj będą nam jeszcze dochodziły, będzie nam jeszcze dochodził ten aspekt trudnej sytuacji psychologicznej, stanów depresyjnych, stresu posttraumatycznego i tak dalej, co też będzie wpływało na to, że już nie tylko kultura, ale że, że jakieś rzeczy mogą się nie zadziać, których my będziemy oczekiwać, że te rzeczy się gdzieś tam zadzieją, nie? No właśnie, i tu mamy takie pytanie, dlaczego, dlaczego w zasadzie te inne osoby inaczej się zachowują? To jest bardzo dobre pytanie, no bo są wychowane w innej kulturze i tu to, co chciałam wam pokazać, co moim zdaniem jest najważniejsze, takie, no może nie najważniejsze, ale gdzieś tam kluczowe. Macie tutaj taki trójkąt. Trójkąt, no teoretycznie jest on równoboczny, może nawet jest. I to są jakby trzy czynniki wpływające na zachowanie. Dlaczego ludzie zachowują się tak, jak się zachowują? No po pierwsze się zachowują tak, jak się zachowują, bo są wychowani w jakiejś konkretnej kulturze. Ehm, oczywiście nas wychowują rodzice i tak dalej, ale rodzice przekazują nam też te normy i wartości jakby ważne z punktu widzenia naszej kultury, a później jeszcze dochodzi nam socjalizacja w szkole, znaczy tam w przedszkolu, w szkole, generalnie w grupie, w, gdzie te normy i wartości też nam są przekazywane, tak? Czyli że tam być cicho, jak ktoś inny mówi, nie krzyczeć w autobusie, czego jeszcze, przepuszczać tam starszych, ustępować miejsca, tak? Bardzo dużo takich zachowań, które gdzieś tam na, są zbudowane na wartościach i na normach. Więc mamy ten czynnik kultury, ale mamy równie ważny czynnik osobowości. I to jest to, co Wam powiedziałam, i to jest to, co widać przy naszym ćwiczeniu z, z czasem, tak? Znaczy ka- każda z nas, każdy z nas ma trochę inaczej. Mimo tego, że my wiemy, że co to znaczy być na siedemnastą, no to jednak każda osoba ma ciutek inaczej. Nie?
Mimo że ja wiem, że no to przed pandemią tak było, że no nie wiem, jak idę do cioci na imieniny, to powinnam ją trzy razy pocałować, ale osobiście nie bardzo lubię wchodzić w tak bliski kontakt z osobami, z którymi nie widuję się specjalnie często, ale wiem, że powinnam to robić i to robię, tak? Ale na poziomie osobowości, moich cech osobowości nie jest mi do tego blisko, więc w momencie, kiedy ja mogę gdzieś uniknąć na przykład tego całowania cioci w policzek, no to staram się tego unikać. I trzeci, y, trzeci czynnik to jest sytuacja. I to y, tutaj jest podkreślona ta kultura, no bo, bo trochę jakby w tej, w tej części naszego spotkania trochę kulturą się zajmujemy, ale tak naprawdę powinnam też zakreślić tej sytuację. Y, Sytuacja, w której osoby, um, Ukraińcy, Ukrainki przyjeżdżają do Polski, no nie jest sytuacją, gdzie oni sami <laughs> zdecydowali, że chcą tutaj przyjechać, tak? Znaczy to jest tak zwana migracja wymuszona, uchodźstwo, bardzo trudna, to jest to, co Ania mówiła, trzeba było po prostu wstać i wyjść tak, jak się stało. Bardzo często, albo się nie miało wcale zbyt dużo czasu na to, żeby się gdzieś tam do tego, do tego wyjazdu przygotować i ta sytuacja bardzo będzie wpływała na to, jak osoby się zachowują. I może się pojawić dużo różnych zachowań, których, z którymi będzie nam trudno gdzieś sobie poradzić, no właśnie dlatego, że te osoby są w tej konkretnej sytuacji, a nie w innej. I słuchajcie, miałam tutaj takie dla Was zadanie, ale trochę nie mamy na to czasu, więc to będzie praca domowa. A teraz sobie po prostu wyobraźcie, przypomnijcie sobie, albo może ktoś jeszcze chodzi do szkoły, albo studiuje na przykład, a te osoby, które już tego nie robią, to sobie przypomną. Jak widzicie mapę świata, jak widzicie mapę świata przed oczami, zamknijcie oczy sobie, wyobraźcie mapę świata, to jak ona wygląda? Nie? Co jest na środku tej mapy, co jest z prawej strony tej mapy, a co jest z lewej strony tej mapy. Jak ktoś, ktoś ma ochotę, może napisać na czacie. Co jest na środku, co jest na górze, co jest z prawej, co jest z lewej. trzydzieści sekund, czekam. Może ktoś napisze. Na środku mamy Europę. Mhm. No dobra. Aha, tak, środek Europa. Lewo Ameryka, Polska <laughs> i Ruskie. Okej. Ocean Atlas, woda, po prawej Azja. No fantastycznie. Afryka, Europa, środek. Z lewej Ameryka.
Potem Austral-, na dole Australia. Dobrze. No to teraz mam taką mapę dla Was. O, zobaczcie, to jest mapa po, pozwalająca zmienić perspektywę. To jest jedna. No ale to możecie, o właśnie, tu mamy drugą. No bo tamto to można powiedzieć, no dobra, tam sobie Polska Akcja Humanitarna sobie tam narysowała mapę, nie? No ale tutaj macie taką mapę. To jest mapa chińska. To jest mapa chińska. Dzieciaki w Chinach uczą się z tej mapy geografii, gdzie mamy Azję na środku, Australię, tutaj jest z boczku w lewym górnym rogu Europa, po prawej stronie mamy Ameryki. I jakbyś jeszcze, Ela, dalej przeleciała. Ta troszkę niewyraźna, podobna do tej właśnie narysowanej mapy, co była na początku, czyli no właśnie, tu, tu jest, słuchajcie, w prawym dolnym rogu jest Europa. I pokazuję Wam to nie po to, tak, no możemy tutaj pewnie teraz dyskutować, czy tam dobrze to jest odwzorowane i w ogóle to jest cała dyskusja o procesach kolonialnych i tak dalej, dlaczego, że tu północ odwrócona i to źle, nie o tym mówimy. Chodzi mi o perspektywę. Na jedną sytuację, na jakieś jedno zdarzenie możemy mieć bardzo różne perspektywy, bo różnimy się osobowościowo, ale bo też różnimy się kulturowo. I, i na to bardzo chciałam zwrócić uwagę, żeby pamiętać, że świat wygląda inaczej z różnych miejsc na tym świecie. W zależności od tego, gdzie ja jestem i tam sobie metaforycznie, wiecie, ten globus rozpłaszczę, to tam będę mieć ten środek. I, i pracując w środowiskach zróżnicowanych kulturowo, a w takich przyjdzie nam pracować, bo tak naprawdę coraz bardziej się też kulturowo różnicujemy, coraz więcej dzieciaków z doświadczeniem migracji pojawia się w naszych szkołach, będzie się pojawiało w drużynach, niezależnie od tego, czy uchodźcy z Ukrainy by przyjechali, czy nie, no to teraz jeszcze z, z, z osobami, które uciekły przed wojną z Ukrainy, ta różnorodność będzie tylko, ona będzie tylko rosła. Znaczy my się musimy nauczyć po prostu widzieć te inne perspektywy, no i trochę akceptować, że ktoś może mieć, że ktoś może mieć inaczej. I ja na tym kończę. Tu mam jeszcze na koniec taki, trochę nie, nie wiedziałem, zastanawiałyśmy się, gdzie to włożyć. Słuchajcie, jak robicie zdjęcia podopiecznym, bo to też, też jest związane z kulturą, żeby też, żeby też na te zdjęcia, słuchajcie, żeby też na te zdjęcia uważać i raczej nie publikować bez zgody.